Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że są Państwo tak samo jak my, spragnieni piłki w najlepszym wydaniu. Nazywam się Dariusz Szpakowski, a obok mnie w pełnej gotowości już czeka Jacek Laskowski. Przed nami już za moment kolejne emocje w Ekstraklasie. Arka Gdynia zmierzy się z Górnikiem Zabrze.
Zobaczymy, Darku, co dziś zaprezentują nam obaj szkoleniowcy. Czy mają w zanadrzu jakieś niespodzianki, czy też skupią się na swych najważniejszych atutach? Kibice oczekują dobrego widowiska. Moim zdaniem mają rację. Oby się nie zawiedli.
A oto wyjściowa jedenastka gdyńskiej Arki. Piłkarze zameldują się na boisku w ustawieniu 4-5-1, a to ustawienie nie wygląda, jakby miało być szczególnie ofensywne.
Tak, pomiędzy samotnym napastnikiem i pomocnikami będzie sporo przestrzeni, więc kreowanie sytuacji będzie utrudnione. Raczej stawiałbym na grę z kontrataku.
Oto na naszych ekranach ustawienie, w jakim zagra dziś Górnik Zabrze. Zespół zagra w ofensywnym wariancie systemu 4-5-1.
A jego ofensywność polega na tym, że dwójka pomocników, oprócz realizacji zadań w środku pola, wspiera jedynego napastnika, tworząc z nim w zasadzie jedną linię. Nie oznacza to jednak zaniedbania zadań defensywnych.
Arbiter rozpoczyna mecz. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. I piłkę przejmują rywale. No i mamy przywilej korzyści.
Niektórzy sędziowie zbyt wcześnie przerywają grę.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. To może być spotkanie albo wyjątkowo nudne, albo niezwykle ciekawe. Gospodarze kompletnie nie radzą sobie w meczach u siebie, a z kolei goście mają najsłabsze wyniki w spotkaniach wyjazdowych.
Coś w tym jest. Może okazać się, że te słabości rywali dodadzą obu zespołom skrzydeł i obejrzymy rewelacyjny pojedynek.
No nie, nie wierzę. Bramkarz nawet nie musiał interweniować.
Uderzenia z woleja do łatwych nigdy nie należą, ale tutaj zupełnie źle ułożył stopę. Sam wie, widać po jego minie, że powinien to zrobić lepiej.
Tracą piłkę po tym podaniu. Co teraz zrobi? Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Nie wyszło to dośrodkowanie. Zablokowane. Damian Zbozień. Michał Nalepa. Świetnie, rywale nie mają nawet szans dotknięcia piłki. Adam Deja. Wejnowicz. Odegranie z powrotem. Starają się tą długą serią podań uśpić czujność przeciwnika. No i partnerzy podążają z pomocą. Idzie do przodu. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego.
Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś z kolegów dojdzie do pozycji strzeleckiej.
Wejnowicz. Młyński. Adam Deja. Ciekawe, jak to rozwiąże. Zobaczmy, co zrobi. No i mamy stratę piłki. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
Stały fragment z boku boiska, więc najprawdopodobniej za chwilę zobaczymy centrę w pole karne.
Szkoda, niecelny ten strzał.
Ale główkował naprawdę nieźle.
Adam Deja. Młyński. Ma sporo możliwości. Ależ fantastyczna obrona!
Słychać ożywienie na trybunach. Kibice już się niecierpliwili. Może teraz obejmą prowadzenie.
Centruje z rogu w pole karne. No i piłka za linią bramkową. Koniec akcji.
Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Obrońca wyjaśnił niebezpieczną sytuację. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. No, może być groźnie. Atak Górnika Zabrze. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony.
No i mamy spalonego, a tak niewiele brakowało. Przypomina mi się Filippo Inzaghi, piłkarz, który zawsze grał na granicy spalonego.
Angulo. No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Będzie bramka! Udana interwencja bramkarza, piłka w jego rękach.
Obu stronom czegoś dziś brakuje, a widzom przede wszystkim brakuje emocji. Coś czuję, że jeśli padnie wreszcie jakiś gol, to dlatego, że bramkarz utnie sobie drzewo.
Ależ przeczytał to jak profesor. Ciekawe, czy był spalony, czy też nie.
No niestety, sędzia sygnalizuje spalonego, chociaż jeśli był, to minimalny.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Ponownie celnie podaje. Akcja ofensywna Górnika Zabrze. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję.
Adam Deja. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Jesus Jimenez. No i kolejne jego dobre podanie. Bochniewicz. Ma trochę miejsca na skrzydle. Będzie chyba podawał. Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie. Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy. Jacek, twój komentarz do pierwszej części spotkania.
Prowadzą dość wyrównaną grę i trudno wskazać potencjalnego zwycięzcę. Żadnej z drużyn nie udało się narzucić rywalom.
Rozpoczynamy drugą połowę tego bardzo wyrównanego spotkania. Po tym, co zobaczyliśmy, trudno wyrokować, kto ma tutaj większe szanse. Marciniak. Jankowski. Ma piłkę, co z tego wyniknie? No, przydałoby się dośrodkowanie. Będzie wznowienie z autu. Jankowski. Adam Deja. Jankowski. Wrzuca na środek. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Dośrodkowanie na bliższy słupek. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Będzie okazja do kontrataku. No niestety nici z kontrataku, ale nadal są przy piłce. Co teraz wymyśli? Angulo. Zamiast dośrodkowania wyszedł taki trochę strzał na bramkę. Trener Górnika Zabrze wprowadza na boisko nowego zawodnika. Angulo. Popatrzmy, Górnik przed szansą. Powinien dośrodkować. Obrońca dobrze to przerywa. Zobaczymy, co teraz zrobi.
No i piłka za linią bramkową. Koniec akcji. Do zakończenia spotkania pozostaje 30 minut. Adam Deja ma pretensje, że musiał tak głęboko cofnąć się po piłkę. Młyński. Michał Nalepa. No, może teraz centrować. Ma piłkę, co teraz zrobi? Piękna interwencja. I będzie zmiana w drużynie Górnika Zabrze. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Bramkarz spokojnie obserwował lot tej piłki. Obrońca zrobił dość, żeby utrudnić oddanie tego strzału.
Dołożyć głowę to jedno, ale trzeba jeszcze mieć trochę siły, żeby zrobić sobie więcej miejsca, a bez tego ciężko dobrze się złożyć do strzału.
Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Zastrzyk nowych sił dla drużyny. Dwóch graczy rezerwowych na boisku. Jesus Jimenez. Mateusz Matras. Dobrze chroni prowadzoną piłkę. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Chyba nie całkiem mu to wyszło.
Zdaje się, że nieczysto trafił piłkę przy tym uderzeniu, jakoś tak czubkiem głowy zamiast czołem. Może zobaczymy to w powtórce.
Adam Deja. Dobra pozycja do oddania strzału. Niedokładne dośrodkowanie i piłka wychodzi na aut.
Stanowczo, ale w piłkę. To może być sytuacja bramkowa, jeśli dokładnie wrzucą w pole karne rywala. Marciniak. Do końca jeszcze 15 minut, o ile sędzia nie przedłuży. Ma sporo możliwości. I mamy zmianę posiadania piłki. Angulo. Mają teraz szansę na kontratak. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Trochę chyba zbyt pochopnie, mogli to lepiej rozegrać. Zobaczmy ten nieudany strzał na powtórce. No, było blisko. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Ma możliwość dośrodkowania. Zablokował dośrodkowanie. Zmiana. Wchodzi kolejny napastnik, czyli menadżer zespołu chce zwiększyć siłę w ataku.
To się przyda, bo wciąż jest remis. Bez bramek to się nie zmieni. A kto ma je strzelać, jeśli nie napastnik?
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Za nisko to było zagrane. Zmarnowana szansa. Jesus Jimenez. Ciekawe, jak to rozwiąże. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Mieli szansę z rzutu rożnego, ale jednak nic z tego.
Gospodarze nadal remisują, kibice skandują, my chcemy gola, nie przyszli tu przecież po remis.
Michał Nalepa. Zbozień. Zobaczmy, co zrobi. Dobre, dalekie wybicie. Trener Górnika Zabrze wprowadza na boisko nowego zawodnika. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Jesus Jimenez. Bardzo dobra piłka górą nad obroną. Celnie, no i może być niebezpiecznie. No, może teraz. Będzie chyba podawał. Zobaczymy, co teraz zrobi. Kamil Zapolnik. Podanie skutecznie zablokowane przez obrońcę. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Koniec drugiej połowy, koniec meczu, mamy remis.